Dawno cię nie widziałem, Dżek.
No to ty nie powiesz.
No dużo.
Hehehe, teraz ciebie, no, no, zrzucę. Który to guzik? Pip. Kurwa. To ja idę. Może się zaprzyjaźnimy. <laughs> Pajac. Ale mądry zapomniał wyłączyć przepaści. Przepraszam. Y, co to jest? O, fajne. O, gorące. Przez to coś przysmaiłem sobie włosy. E, do kitu ta broń. Dzień dobry. Przyszliśmy się z tobą rozprawić raz, a na zawsze.
Weźmy go do niewoli!
Nie najgorszy pomysł. Kilka godzin później. Nie no, pojmali mnie. Chcę ten... Pomogę ci. Gdzie ty się nauczyłeś władać mocą?
W Akademii Jedi, przecież kiedyś byłem Jedi.
Ciekawe. I co ty, nastawiasz się? Nie, nie stawiam się. Nawet nieźle się posługujesz mocą.
Mogę cię, mogę cię nauczyć nagrywania.
Na poważnie?
Nie, nie umiem.
To było... To było bardzo mądre. Kurczę, nie wiedziałem, że jest taki silny.